Dzień dobry ogrodnicy. Postanowiłam nakręcić film o mrówkach. Miał to być długi film na temat mrówek, ale z racji tego, że sporo osób zagląda na mój kanał w poszukiwaniu takich konkretów, to postanowiłam podzielić ten film na dwie części. Część pierwsza to będzie taki konkret, krótki, a część druga to będzie dłuższa, trochę więcej wiadomości na temat mrówek. No i dzisiaj część pierwsza dla tych niecierpliwych. Jakie są sposoby na przegonienie mrówek z ogrodu? Na przegonienie z ogrodu nie ma sposobu, to już od razu mówię. Natomiast są sposoby na to, żeby je zniechęcić do zakładania mrowisk na naszych grządkach, no na konkretnych grządkach, bo one się po prostu z tej grządki wyniosą gdzie indziej. No to jest bardzo prosta sprawa. Mrówki należą pod osy, tak jak i osy uwielbiają suche i ciepłe środowisko, żeby założyć tam swoje gniazdo, tak? Nazwijmy to tak. Czyli zawsze wybiorą ziemię lekką, przepuszczalną, piaszczystą, ubogą w materię organiczną i dobrze nagrzaną, nasłonecznioną. Więc wiedząc, że lubią takie środowisko suche, ziemię przepuszczalną, dobrze się nagrzewającą, przy zakładaniu grządek podniesionych, tak, czy to są takie grządki, które właśnie są kandydatami na późniejsze za-, zasiedlenie przez mrówki, bo one są bardzo szybko się nagrzewają i szybko tracą wodę. Musimy zadbać, żeby w tych grządkach podniesionych było jak najwięcej materii organicznej, takiej długo rozkładającej się, takiej, która będzie zatrzymywała wodę, więc to mogą być jakieś szczątki drzew i krzewów, czyli gałęzie, konary, to mogą być wióry, liście, to mogą być no, odpady organiczne z kuchni, tak, bo wiadomo, że one też troszkę dłużej ule-, będą ulegały roz-, tego, rozkładowi. I jak najwięcej tej materii w taką grządkę ładujemy przy jej zakładaniu. Mieszamy to oczywiście z ziemią, dajemy warstwę też ziemi na wierzch i y, siejemy rośliny, czy tam sadzimy przez sadzonki rośliny i tak mamy zagwarantowane, że przez trzy lata minimum takiego jeszcze do dbania o to, żeby ta grządka była w miarę wilgotna, tak, czyli ściółkowaniu, no mamy jakąś tam gwarancję, że tam tych mrówek nie będzie. To samo zakładając takie grządki na ziemi, tak, w takiej piaszczystej ziemi dobrze jest zrobić takie rowy od razu, wypełnić je organiką, tak, tam gdzie będziemy siać konkretnie. Tak.
No i też ściółkujemy i zabezpieczamy. I po zużytkowaniu takiej grządki, bo najczęściej to jest tak, że my siejemy takie warzywa, no ile tam, tam okres wegetacyjny, powiedzmy tam w maju czy w kwietniu siejemy i najpóźniej w październiku wykopujemy, czy tam w listopadzie, nie wiem, może selery. I potem ta ziemia taka wypielęgnowana nawet pod tymi, pod ściółką, ona leży nieobsiewana niczym do następnego maja czy tam kwietnia, tak? Czyli około pół roku do ośmiu miesięcy leży nieużytkowana i ta materia w tym czasie organiczna się ulega rozkładowi, te związki organiczne, wszystkie pożyteczne oczywiście zostają w glebie, natomiast ta gleba ulega rozluźnieniu i taka się robi bardziej już pod mrówki przyjazna. Dlatego w takim przypadku też proponuję, żebyśmy <clears throat> siali poplony, rośliny poplonowe i ścinali je, i to takie rośliny, które będą sięgały dosyć głęboko. Nie bójmy się, że one nam wyciągną wszystko dobro z ziemi, bo one nam wyciągną i zostawią, bo my ścinając potem część naziemną, a korzenie zostawiając w ziemi, no wzbogacamy o tą organikę bez tego dodatkowego wkopywania jej. No i ściółkujemy. I te korzenie też zniechęcają, same korzenie, same żywe korzenie roślin, które tam rosną, zniechęcają mrówki do zakładania mrowisk, bo one szukają właśnie takich lekkich, łatwych i przyjemnych ziem. Takimi ziema, ziemiami też są ziemie pod foliami, pod osłonami, pod y, szklarniach, gdzie my bardzo rzadko ziemię y, wykopujemy, znaczy wymieniamy w całości, gdzie my rzadko kiedy ją całą zaprawiamy organiką, tak, całe te nasze zagony tam pod tą folią. Najczęściej są to małe dołki, w które wsadzamy jakiś tam kompost, czy tam obornik, nie, i wsadzamy roślinki. I wtedy ta pozostała ziemia, jeżeli my jej jeszcze nie ściółkujemy przy tych ogromnie wysokich temperaturach i y, przy tym słońcu, które tam operuje, no ona się dużo szybciej zużywa, dużo szybciej się degraduje, dużo szybciej się robi taka dla mrówek promrówkowa, <laughs> nie? Więc musimy o tym pamiętać. Tam też warto zasiać jakieś rośliny, nawet w czasie jeszcze, kiedy nam w czasie, w okresie wegetacji pomidorów możemy posiać poplonowe jakąś gorczycę, czy tam wykę, czy coś, bo to pomidorom, które już nie mają od dołu liści, tak, które już mają owoce zawiązane w tym w sierpniu, to zanim te roślinki wzrosną, to nie zaszkodzą pomidorom i takie zostawiamy na zimę i to też zabezpiecza właśnie, <clears throat> zniechęca mrówki. Także to jest ta część dzisiejsza, pierwsza. W drugiej części to Wam opowiem, jak wyprowadzić mrówki, jak można wyprowadzić, tak, no czym odstraszyć, praktycznie niczym nie odstraszymy ich takim, ale o tym też opowiem więcej.
W drugiej części, na którą zapraszam serdecznie osoby, które chcą no, głębiej poznać ten temat, chociaż yy, jak wiecie, tych mrówek jest ponad sto gatunków w Polsce i no, ja nie jestem specjalistką, więc nawet nie będę się próbowała ich nazwać tam, czy tam oznaczyć te, te mróweczki. No ale po, po, wskażę Wam konkretne siedliska i, i co to znaczy, jakie to są mrówki w danych siedliska za, zasiedlające. Także do miłego, jeżeli <clears throat> ktoś, komuś to wystarczy, no to, to nie, nie musi oglądać drugiej części, bo no po co ma słuchać nudnych rzeczy. Buziaczki, papa.